Cześć, witam bardzo serdecznie, z tej strony Konti w kolejnym otwieranku na kanale. Tym razem nie Pokémony, a Lorcana. Proszę Państwa, zamówiłem sobie starter deck z Lorcany, z Śpiącą Królewną i Simbą. Są to kolory niebieskie i czarny, tudzież szary, Sapphire Steel. <clears throat> A tak mnie jakoś naszło na zakupienie startera, mimo iż prawdopodobnie nie będę miał za bardzo gdzie ani z kim pograć, no chyba że się to zmieni. Byłoby miło, jeżeli ktoś z Gorlic lub okolic również miałby ochotę wejść w świat Lorcany TCG od Disneya, od Ravensburgera, tak dokładnie, bo to Ravensburger jest wydawcą tej karcianki, to zapraszam. Ja już swój deck, jak widzicie, będę miał, więc moglibyśmy się zgadać na jakieś pogranie. Dobra, zabieram się za otwieranie. To jest w środku jeszcze, pokażę dla osób niewtajemniczonych. Jest to starter deck składający się z 60 kart z dwoma kartami foil, czyli z tymi, które tu widzimy u góry, Aurora, Dreaming Guardian i Simba Returned King. Do tego mamy 11 damage counterów do kładzenia na ranne jednostki. Playmata papierowa, papierowy token tracker, czyli ten nasz jakby tor punktacji. No i odpowiedź i game rulesy, czyli po prostu instrukcja gry, jak ogólnie grać w Lorcanę, plus jeden booster pack. No, klasyczny boosterek z 12 kartami, żeby nie było smutno. Zakupiłem sobie jeszcze jeden, więc będą dwa boosterki tutaj do otwarcia. Co się trafi, to się okaże. Ja tu się spróbuję jakoś dostać do tego. Mam nadzieję, że od dobrej strony. Dobra. Chyba jest ok. Wysuwamy nasz zestawik. Wszystko widzę, że się wysypało z niego. I co my tu mamy? Tu mamy naszą talię w takiej folice, zawinięte wszystko. Tutaj mamy nasz boosterek z first chapteru. Drugi chapter jest już dostępny. Trzeci za niedługo ma swoją premierę, chyba dokładnie za tydzień, o ile się nie mylę. Tutaj mamy naszą wypraskę właśnie z tymi tokenami obrażeń i ten nasz znacznik do toru punktacji, którym sobie po prostu znaczymy na naszym torze co i jak, ile mamy punktów w danym momencie. Tutaj jest nasza papierowa playmata. No ona jest taka malutka z tego względu, że tu wiele nie trzeba. Tak naprawdę mamy miejsce na discard. Coś ciemno mi się tu zrobiło. Mamy miejsce na talię gry, to znaczy karty w grze. Nasza studnia z tuszem Inkwell, czyli tutaj jakby Inkwell, można rzec, że to jest taki odpowiednik trochę landów z Magica. Z tym, że no ink jest jakby bez koloru. Karty mają kolory, deki, Aczkolwiek tutaj ink jest po prostu jako ogólna nasza taka waluta, czyli nie mamy tak jak w Magicu był podział, że na przykład graliśmy, nie wiem, red blue deckiem przykładowo, no to mieliśmy red landy, blue landy i tak dalej. Tutaj po prostu ink jest jako całość. No i nasz tor punktacji, lore, nasza wiedza do 20 punktów. Kto pierwszy zdobędzie 20 punktów, wygrywa grę. I nasza instrukcja, zasady rozgrywki. Nie mogę sobie trafić, jak to obrócić. Tak mi wpadło do ust. Jakiś chyba kłak. No i co? No i nasza talia. Tak więc Aurora, Briar Rose na starcie. Rozpakujemy sobie najpierw ten deczek. Talia jest gotowa, 60 kart. Można od razu rozpakować, wsadzić w koszulki i nią grać. Jest tu jakiś, tu coś jest, tu jest jakiś taki, jakieś takie, nie wiem, miejsce klejenia. I powiem szczerze, widzę, że nie mogę się za bardzo do tego dobrać. Chyba w tę stronę się to powinno rozerwać. O, coś poszło. Coś poszło. Karty na szczęście chyba nie. Dobra, udało się. Tak więc szybki przegląd talii. Jakoś tak ze względu na Simbę wybrałem sobie ten deck, z tego względu, że jakoś tak lubię. No, udało mi się wyciągnąć tego kłaka w końcu. Jakoś lubię Simbę. No i tu mamy Aurorkę. To tak przeglądnę sobie, bo tak byle jak, bo to trzy Aurory, czwarta Aurora, Dreaming Guardian, czyli to jest ta właśnie ta foil karta, holo. I tu mamy też Simbę. To są te dwie karty holo. Strasznie słabe światło, mam, powiem szczerze, nie zaświeciłem sobie góry. Kolejna Aurora, Flounder, Grammatala, Jasmine, Maleficent, Myszka Miki, Detective, Mufasa, King of the Pride Lands. Kolejna myszka, znowu Mufasa, Scar jako villain, czyli Skaza z polskiej wersji językowej, Develop Your Brain, One Jump Ahead, Coconut Basket, Magic Golden Flower, Bestia, kolejny villain. A nie, to jest bestia chyba z Pięknej Bestii, on nie jest jako villain, on jest jako książę i bohater. Kapitan Hook, Gunsy, Herkules, True Hero, Kristoff, Maui. Maui jest wielki i mały jest potężny. Prince Eric, Simba po raz kolejny, tylko w innej wersji. Fire the Cannons, Grab Your Sword, Ransack, Smash i Frying Pan. Także to jest ta talia startowa. Oczywiście z tego się, że tak powiem, wychodzi do składania tej rzeczywistej talii, więc wiadomo, sobie ją gdzieś tam odłożę na bok. No i co? No i dwie paczuszki, mamy Elzę i mamy, nie wiem, kto to jest, nie pamiętam. Znaczy się nie kojarzę, może nie tyle nie pamiętam, co nie kojarzę. Tak więc, bo to aż tak bardzo dobrze nie znam tych wszystkich bajek Disneya, więc tutaj niestety nie kojarzę. Nie wiem, z jakiej to w ogóle bajki.
Tak więc komu w drogę temu paczki. Mamy Goofiego. No faktycznie coś to światło słabiutkie. Hakuna Matata, Magic Broom, Stampede, Flounder, Prince Eric, Tamatoa, Gramatala, Myszka Miki. Pierwszy Rare Scar w innej wersji niż ten w starter decku. Później mamy Kapitana Haka również, też rara i na koniec mamy Commona Tinkerbella w wersji holo i głowę myszki Miki. Także ostatnia karta zawsze jest w wersji holo lub Enchanted. Enchanted to jest ta najdroższa możliwa, bardzo rzadka karta, która może sięgnąć nawet kilku tysięcy złotych w przypadku Elzy. I druga paczka. Enchanted Elza w tym momencie stoi w okolicach 2,5 tysiąca złotych, jakieś 600, 650 do 700 euro, mniej więcej. Czy się coś zmieniło? Nie wiem, na pewno jeszcze parę dni temu taka była jej wartość. Także fajnie by było taką Elzę trafić. Aladdin, Merlin, Minnie Mouse, Sebastian, Jetsam, Cerberus, Befuddle, Jasper, Aurora, kolejna wersja Regal Princess, kolejny Rare Jafar. Tu mamy Ultra Rare, A Whole New World, to jest pieśń. I na końcu mamy Holo Uncommona, Mad Hatter, szalony kapelusznik, który tutaj nie wiem, czy to jakieś rośliny, jakieś kwiaty z tych kapeluszy wyrastają, czy nie. No w każdym razie dropów tutaj żadnych ciekawych nie ma. Najwyższy drop to Ultra Rare A Whole New World, także nie siadło, ale zobaczymy. Tak jak mówiłem, jeżeli ktoś z Gorlic lub okolicy tutaj niedalekiej miałby ochotę się trochę pobawić z Lorcaną, coś nabyć, jakiś starter deck, żeby zagrać, to ja zapraszam jak najbardziej. Ja sobie to teraz zakoszulkuję na spokojnie i będę myślał, co z tym zrobić. Tak więc zapraszam do zostawienia suba, jak nie macie, łapy, wpadajcie na Twitcha, na media społecznościowe, wszystkie linki do wszystkich kanałów i mediów będziecie mieć w tym opisie tego filmu, w opisie tego filmu. I ja się z wami na ten moment żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Widzimy się na streamach. Trzymajcie się, cześć.